Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Workers and Resources Soviet Republic. W dzisiejszym odcinku chciałbym się zająć troszkę budownictwem, czyli cementownię mamy, już pełny silos cementu mamy. I chciałbym zbudować betoniarnię, fabrykę prefabrykatów betonowych. I jeśli nam zostanie czasu, to zabawić się z drewnem i zająć się troszkę pracownikami. Bo tak, nie oszukując się, troszkę nam brakuje pracowników, bo wszędzie jest tak naprawdę mało. Yy, więc na przystanku tutaj też nie ma zbyt wiele yy, pracowników, bo dwudziestu dziewięciu czeka na ten moment, zaraz te autobusy je zgarną. Więc ja bym chciał tutaj zacząć rozbudowywać troszkę tą strefę, yy, gdzie jest ten przystanek, bo ten przystanek ma zasięg do połowy miasta, no większej połowy, i ten też ma zasięg do połowy, więc jakbyśmy tu gdzieś rozbudowali tą trochę strefę, to mamy wtedy na tym przystanku więcej ludzi i na tym przystanku więcej ludzi. Więc ja bym chciał to tak ogarnąć, bo i tutaj brakuje, mamy, mamy, mamy na tyle ropy, a możemy troszkę rozbudować, żeby było więcej jeszcze na sprzedaż. Więc to by mi pasowało. Więc bez zbędnego przedłużania bierzemy się tutaj za rozbudowę. Tu stwierdziłem, że tu postawimy betoniarnię i tę fabrykę prefabrykatów betonowych, bo, yy, bo mamy tę linię wysokiego napięcia, przeprowadzimy sobie później inaczej. Yy, a tutaj chcę sobie zbudować, bo mamy dostęp do żwiru. Cement możemy jak coś przewozić sobie, a żwiru mamy dużo więcej, potrzebują te dwie fabryki, więc tak to zrobimy. I ja Was chciałem oczywiście zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie się podobał i że wszystko będzie git. Więc tak, lecimy sobie z tą betoniarnią. Tylko tak, jakby to podpiąć, bo tu idzie mi węgiel, tu idzie żwir, więc to bym musiał jeszcze zrobić jeden rozdzielacz, żeby mi ten żwir przerzuciło na tę stronę, a później jeszcze jeden rozdzielacz, żeby ten żwir rozdzielić na fabrykę prefabrykatów betonowych. Więc musimy to prawdopodobnie tak postawić, żeby to działało. Mam nadzieję, że się tu zmieszczę z tym wszystkim. I do tego fabryka prefabrykatów betonowych. To tak, tutaj nie wymagamy betonu, nie wymagamy nic, cement i żwir. Dobra. Yy. Jakby to postawić? No chyba tak po prostu postawimy sobie. Można nawet, bym powiedział, bliżej.
Tak, i tu musimy oczywiście wyburzyć sobie połączenie. Yy, czekajcie, tu musimy wodę doprowadzić. Czy mi się, czy ja źle widzę? Chyba tak. Dobra, później sobie musimy wodę podpiąć. Dobra. To byśmy mieli. W sumie możemy sobie powoli czas puścić. A my sobie jeszcze muszę zbudować tutaj drogę. Yy, dajmy ją sobie w ten sposób. I tu będę musiał zrobić zatoczkę z przystankiem autobusowym, żeby mieć pracowników tutaj, bo z tamtego przystanku już nie, nie ma opcji dociągnąć jakiegoś, jakiegokolwiek tu pracownika. Więc tu musimy sobie zrobić nową zatoczkę i będziemy mieli pracowników. Więc to by było tak i teraz tak. Yy, potrzebowałbym skład. Mm, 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 czekajcie. Muszę pomyśleć. Magazyn materiałów sypkich. Metalurgii. Gdzie, gdzie, gdzie te magazyny były? Dobra, mamy to. Tak, mały otwarty skład. dwieście dziewięćdziesiąt siedem ton, a duży tysiąc pięćset. Ja bym sobie zrobił, zaczął od dużego. Tylko jakby tu pójść, jakby go ustawić, żeby w razie kiedyś, a w sumie jak będzie potrzeba, to sobie jakoś go podepnę. Dobra, i to by było tak. Chociaż czekajcie, czekajcie, nie, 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 stop. Wycofać, wycofuję to, co, co zbudowałem. Jeszcze raz. Yy, odwróćmy to na odwrót, żebym ja kiedyś przez drogę nie... Tylko tak, tak nie podepnę znowu drogi. No muszę, musi być w ten sposób. Nie ma wyjścia, muszę to postawić w ten sposób. Dobra, a drogę po prostu będziemy przejeżdżać sobie przez drogę. Tylko tu jeszcze muszę sobie kawałeczek przedłużyć. W ten sposób, dobra. To byśmy mieli ogarnięte jedną rzecz. Hmm, teraz bym musiał się zająć chyba tym, tą rozbudową tutaj. No bo nie, no bo nie mamy skąd wziąć pracowników. Tylko ja bym sobie ustawił już linię.
Słuchajcie, bo tu szkoły nie mamy chyba w tym rejonie. Nie, ja to będę musiał ogólnie ogarnąć tę, tę strefę. Yy, ale to w późniejszym czasie. Na razie zajmiemy się jeszcze yy, tartakiem jakimś, żebyśmy mieli drewno do, do budowy. I już w sumie będziemy mieli praktycznie wszystko, jeszcze zostaną nam tylko cegły. I możemy się zajmować yy, i możemy się zajmować jakimś yy, jakimś solidnym yy, solidnie jakoś tą, tym miastem. Przepraszam, miałem laga mózgu. Dobra, to byśmy mogli postawić. Nie wiem, czy później drogę dociągnę, ale to nic. Jeszcze może to troszkę niżej postawię, żeby było jak coś łatwiej drogę postawić. Dobra, to by było tak. Tartak bym sobie zrobił. Hmm, hmm, hmm. Jak, tylko czekajcie, ja sobie to muszę jeszcze troszkę wyrównać. Wyrównaj teren. O właśnie, o to chodziło. Żebym ja tu miał jak... Dobra, i tu jakąś drogę sobie poprowadzimy w jakiś sposób. Mm, mm. I teraz budujemy sobie... Sobie może bym zrobił magazyn na drewno najpierw. Czy on mi w ogóle tam stanie? Czekajcie, tu mogę chyba trzymać drewno. Drewno i deski. Dobra, jak, jak lecieć to na, na całego. Szczerze wiem, czy są, jest potrzebny nam aż tak duży skład. trzysta tysięcy, trzysta, trzysta trzydzieści ton, a tutaj się mieści. Hmm. Dobra, jak już robić, to robić coś porządnego, a później będziemy myśleć. Ja sobie to, tylko żebym to może wózkami ogarnął. Kurde, jeszcze muszę wyrównać. Dobra. Ej, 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 ej. Magazyny. To bym sobie... Tylko czekajcie, ja bym sobie od razu zrobił to do wózków widłowych. Eee, eee. Duży skład. Ja bym chciał do tamtej strony sobie go podpiąć.
Dobra. I tu byśmy sobie yy, zbudowali teraz tartak. Zrobiłem, zrobiłem tutaj za duży nasyp, ale muszę jeszcze raz sobie troszkę podrównać. O, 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 o. O to chodziło. I bierzemy się za... W końcu może postawimy, te, uda się postawić ten tartak. Gdzie tu gdzieś mi mignęło. Czy on mi się podłączy sam, sam z siebie? Kurde, czekajcie chwilę, ja muszę to ogarnąć, bo nie mogę postawić go. Dobra, chyba w końcu to ogarnąłem. Tu byśmy postawili jeszcze jeden łącznik. Bo ja sobie tu muszę zbudować jeszcze yy, wiata dla wózków widłowych. Dobrze mówię? Tak, to jest to. I tu by mi pasowało sobie to podłączyć w ten sposób. I do tego teraz dopiero tartak postawić. W ten sposób. To by było tak. I teraz yy, jakoś wyjechać z tą drogą. Tu nie musimy mieć jakiejś cudownej drogi. Właśnie, tu będę musiał jeszcze podrównać sobie pod drogę. Więc tu muszę trochę złagodzić ten spad. Dobra, teraz wygładźmy. I może się uda zjechać tą drogą. O, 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 o to chodziło. Dobra, i tutaj podłączyć to. Tym muszę jeszcze jakoś wyjechać. Gdzieś to było żółte. Nie się tu nadsypie. Dobra. Ja tu ogarnę sobie jeszcze te drogi i widzimy się za sekundę, jak będę ogarnę sobie też elektrykę, wodę tutaj i będziemy się brali za te ogarnięcie pracowników. Tartak mamy ogarnięty, tu mam, mamy wszystko dostarczone. No brakuje drewna i pracowników, więc teraz bierzemy się za tych pracowników. Yy, więc tak, tu mamy zajezdnię. Kupmy sobie... Czekajcie, do tartaku potrzebuję jednych. Yy, pięćdziesięciu dwóch pasażerów.
Dajmy może takie tym razem. Dwa, trzy, cztery. Dobra, sześć. Trzy tu, trzy tu. No. Chociaż nie, w sumie. Może być, one niech sobie stoją, ale po dwa na razie puszczę. Więc tak, yy, tworzymy linię. Zaczynamy tak stąd. Ła-, załadunek, ale tylko ładujecie yy, pracowników. I tu jest tylko załadunek. I zawozicie ich w to miejsce. I wyładunek, no tylko wyładunek oczywiście. Dobra, pokaż linię. Pracownicy do tartaku. Ok. Ciebie możemy puścić, skopiujmy na drugiego. Aha, jeszcze czekajcie, jeszcze muszę zrobić sobie yy, pokaż linię i yy, yy, dodaj przystanek, przystanek końcowy musimy dodać. Dobra, i tak. I teraz yy, tu sobie kopiuj rozkład tego pojazdu. Dajmy tak, start, start, dobra, to tak. To mamy ogarnięte i teraz byśmy sobie jeszcze ogarnęli tutaj stąd. Ładujesz tylko pracowników i jedziemy sobie tutaj i wy-, tylko wyładowujesz. A jeszcze ten przystanek końcowy, zawsze sobie o nim zapominam. I teraz nazwę dajmy mm, pracownicy prefabrykaty. Dobra. I to by było drugi, to by była druga linia. Przypisz linię do pojazdu. I możemy sobie wystartować te dwa poja-, te dwa. Dobra. I mamy już obydwie te linie ogarnięte. Tylko teraz jest kwestia yy, ogarnięcia tutaj tego, tego obszaru, żeby byli, było pracowników na tylu. Więc tak, ja sobie bym tutaj chyba szkołę musiał zbudować, bo przedszkole mamy, ale szkoły nie mamy. Troszkę tu będę musiał linię chyba inaczej poprowadzić. No ale tak, ja sobie ogólnie tu zatrzymam czas i zrobię porządek z tymi małymi domkami. No, ja to w miarę ogarnąłem. Bierzemy się za budowę budynków mieszkalnych, więc tak. Taki blok z cegły bym sobie tutaj gdzieś wcisnął może. Nie, nie wcisnę. Blok z wielkiej płyty.
Wcisnę tylko w ten sposób, więc dobra, niech będzie. Tu byśmy może jakoś drugi upchali, tylko wolałbym, żeby mi podpięło właśnie drogę. Teraz tutaj byśmy zrobili z tych średnich domu bloków, może. Yy, kurde, no chcę, żeby mi droga podpinała, a nie... Nie wiem, dlaczego mi podpina. Yy, dlaczego mi podpina ścieżkę, a nie drogę. To będę musiał troszkę przebudowę zrobić. Yy, yy, to było tak. Czekajcie, bo coś tu chyba zepsułem. Nie wiem, czy coś tu zburzyłem, czy mi się wydaje. Tak, tu jest, tu jest źle podpięta rura. Yy, grubą rurą i tu ma się wpiąć, dobra. Yy, I teraz tak. Yy, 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 yy. Może byśmy wzięli te średnie, chociaż może z dużej. O, to nie, to jest nie. Ile się tu... Te średniej, tylko że te największe bloki. Może bym to jakoś jeden upchał. O właśnie, w ten sposób. Yy, tu bym zostawił tam na jakiś sklepik może mały. Więc dajmy sobie mały dom handlowy. Nie. Mały sklep, dobra. I byśmy dali go sobie gdzieś takiego jako osiedlowy sklepik. O, w ten sposób niech on tu będzie. I za nim oczywiście małe jakieś budynki, jakieś bloki z, z wielkiej płyty. Raz, dwa i tu byśmy dali trzeci. Tylko że będę musiał drogę sobie później podpiąć. Tu w sumie też byśmy upchnęli. I tak, yy, z tą szkołą, co mówiłem. Yy, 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 yy. Zwykła szkoła. I zwykłą szkołę bym sobie tu chciał postawić gdzieś. Ok. I to bym było tutaj na razie, przynajmniej na tyle. Już mamy sześćdziesięciu robotników. Ja sobie tu ścieżki porobię poza odcineczkiem. I w sumie chyba tyle. Tu mamy, tu sobie muszę zrobić tą drogę, więc ją tylko zaplanujemy sobie ją własnymi siłami. I tu bym od razu może asfalt położył na tej drodze. I w sumie mógłbym całą tą drogę tak zrobić asfaltową.
Niech mi ją zrobią całą asfaltową. Będzie już z głowy jedna. Tu też. Niech ją przerobią na asfaltową. Tutaj gdzieś pędzą ludzie. Mamy na ten moment pięć tysięcy sto siedemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt siedem osób. Yy, jeszcze muszę się yy, zająć, ale yy, lojalnością. W sumie moglibyśmy tu gdzieś upchnąć jeszcze yy, jakąś statułkę. Czekajcie, gdzie to było w turystyce? Tu chyba. Tak. Lenina. Dajmy symbol radziecki, będzie z głowy. Zawsze trochę więcej lojalności, przepraszam, mi się język plącze. Dobra, ten to zbudujmy sobie za gotówkę. No i jest pięknie. Dobra. Więc tak, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I jeszcze tylko sobie zerknę, czy tu mi się uruchomiło już to. Nie uruchomiło. A gdzie są... Gdzie są autobusy? Pokaż mi ten autobus. Dobra, ten dopiero jedzie. Aha, bo ja tu mam spowolniony czas. Dobra, uruchomiło się. Więc tak. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.